Siemanko moi drodzy, jak wiecie, Paluch wypuścił nowy singiel, a jak już ustaliliśmy na live'ach, oprócz sporej ilości fitów, na których w mojej opinii e, zazwyczaj wypada bardzo dobrze, nie miałem zbyt wielu okazji, aby podziwiać go w solowych występach, zatem to doskonała okazja, aby to trochę nadrobić. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że warto byłoby sięgnąć po jakieś jego starsze wykonania, co z pewnością jeszcze zrobię, ale na ten moment jakoś bardziej y, kusi mnie sprawdzenie tej nowości. I zaraz oczywiście do tego przejdę, ale najpierw mam do was pytanie. Wyobraźcie sobie, że wstajecie pewnego dnia rano i okazuje się, że macie do dyspozycji sto tysięcy złotych. Jak byście je wykorzystali? Bardziej racjonalnie, typu spłata zobowiązań, inwestycja, remont, czy bardziej na przyjemności, jak markowe ciuchy, jakiś sprzęt, podróż marzeń? Jeżeli o mnie chodzi, to myślę, że część oddałbym na cele charytatywne, a za resztę zabrał żonę na jakąś super wycieczkę w miejsce, do którego zawsze chciała pojechać. Przyznacie, że to bardzo przyjemna wizja. Pozostaje tylko pytanie, skąd niby wziąć sto tysięcy złotych, ale tak się składa, że mam odpowiedź. A jest nią loteria partnera dzisiejszego odcinka, czyli LetyShops, w której główną nagrodą jest właśnie sto tysięcy złotych. A żeby mieć szansę na ich zdobycie, wcale nie trzeba spełniać jakichś nierealnych wymagań, czy kupować losów w formie przedmiotów, których nie potrzebujemy, a wystarczy wykonać trzy proste kroki, które już wyjaśniam. Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie masz konta w LetyShops, zarejestruj się. Najszybciej zrobisz to klikając w link w opisie, który przeniesie cię na stronę LetyShops, gdzie wystarczy kliknąć dołącz i założyć konto za pomocą adresu e-mail lub poprzez istniejące już konto Facebook czy Google. Następnie klikasz zainstaluj wtyczkę, dodaj do przeglądarki i już. Pierwszy krok za tobą. Krok drugi. Zaloguj się na swoje konto LetyShops i wejdź w zakładkę Loteria. Tam zapoznaj się z jej warunkami i zaznacz zgodę na te warunki oraz dwa obowiązkowe oświadczenia. Następnie kliknij biorę udział w loterii, a na maila podanego przy rejestracji otrzymasz potwierdzenie uczestnictwa. I krok drugi wykonany. Zaznaczam, że czas na zgłoszenie swojego udziału w loterii macie od drugiej w nocy dwudziestego listopada do osiemnastej dwudziestego drugiego grudnia tego roku. No i pozostaje trzeci, najprzyjemniejszy krok, czyli po prostu robienie zakupów. Bowiem każdy zakup z cashbackiem dokonany we wspomnianym okresie w sklepach partnerskich widocznych teraz na ekranie stanowi jeden los w loterii, a tym samym jedną szansę na główną nagrodę. Przy czym należy pamiętać, że w loterii nie będą uwzględniane zakupy dokonane przed jej rozpoczęciem, czyli przed dwudziestego listopada lub przed zgłoszeniem uczestnictwa. Także kroki wykonuj w sugerowanej kolejności. Ponadto cashback za zakupy w czasie trwania loterii musi pojawić się na Twoim koncie LetyShops automatycznie i na dzień dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego mieć status uwzględnionego lub oczekującego, ponieważ już dwudziestego drugiego lutego odbędzie się losowanie nagród. Sam czas trwania loterii nie jest przypadkowy, bowiem w czasie czarnych piątków, cyberponiedziałków czy świątecznych wyprzedaży, czyli w okresie, w którym po prostu naturalnie kupujemy i wydajemy więcej, LetyShops wychodzi nam naprzeciw i dlatego we wspomnianym czasie zwiększonych wydatków możemy nie tylko wziąć udział w loterii, ale również zaoszczędzić sporo pieniędzy, dokonując zakupów w sklepach partnerskich z kilkukrotnie zwiększonym cashbackiem, który w czasie trwania loterii może wynieść nawet do trzydziestu procent. Raczej nie zdziwi więc fakt, że i ja mam zamiar wziąć udział w loterii, tym bardziej, że i tak muszę kupić parę rzeczy. Zatem udaję się na Allegro, które oczywiście figuruje na liście sklepów partnerskich loterii, plus akurat dla Allegro trwa gorący cashback LetyShops, czyli jego stawka jest kilkukrotnie wyższa niż standardowo. Wybrałem już swoje produkty, jak widzicie cashback jest aktywowany, a jako że dziś jest, jak wspomniałem, gorący, to wynosi siedem przecinek dwadzieścia pięć procent, Czyli pięciokrotność normalnej stawki. Ale taki stan nie będzie trwał wiecznie, więc radzę się spieszyć. A także polecam regularne sprawdzanie stawek cashbacków w sklepach partnerskich, ponieważ w najbliższym czasie LetyShops ma dla nas jeszcze kilka niespodzianek. Zatem reasumując, moi drodzy, w okresie wyprzedaży sklepy zazwyczaj oferują własne obniżki. My, korzystając z gorących cashbacków LetyShops, otrzymujemy z powrotem jeszcze większą część wydatków niż zwykle i jeszcze dostajemy los do udziału w loterii, czyli szansę na wygranie stu tysięcy złotych. Trzy kroki, trzy korzyści, no nieskorzystanie z tej oferty byłoby co najmniej nierozsądne. Tym bardziej, że im więcej zakupów dokonamy w czasie trwania loterii, tym więcej losów otrzymamy i tym większa będzie nasza szansa na główną wygraną. Zatem jeszcze raz, moi kochani, gorąco zachęcam do rejestracji w LetyShops, zgłoszenia udziału w loterii i życzę udanych, rozsądnych zakupów. A teraz przechodzę już do odsłuchu, zatem Paluch w utworze Mam Cię. Zapraszam.
A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu.
Wow.
A wielu mi zazdrości, że mam cię
E, nie wiem dlaczego, ale chyba ze względu na jakąś taką ogólną postawę Palucha w utworach, które do tej pory słyszałem, czy, czy jakichś wywiadach. Na pierwszy rzut oka na tytuł kawałka byłem przekonany, że to będzie takie mamcie w stylu, wiecie, a mamcie jebany hejterze, konfidencie, newschoolowcu. A tu proszę, wychodzi na to, że mamy, mili państwo, do czynienia z normalnym, kulturalnym love songiem. <laughs> Kurde, przynajmniej póki co, zobaczymy jak dalej, ale ciekawie.
i chyba chciałbym zostać tu. A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu. Wiem, że ostrzegali cię przede mną, bo takim jak on chodzi tylko o jedno. Zostaniesz sama, będziesz cierpieć na pewno i trzymaj takich na dystans. Takim wszystko przechodzi lekko. Ja w domu pewnie przechodził piekło. Mm. Niech uczucia cię nie zaślepią i proszę przestań z nim pisać.
E,
Ja całe noce czekam na twój
powiem wam, że mm, opisywana sytuacja, która swoją drogą nie jest wcale taka rzadka, w gruncie rzeczy stanowi y, dość skomplikowany temat, nad którym y, ja się szczerze mówiąc często zastanawiam. Bo z jednej strony jako y, pełnoetatowy y, tata dwóch małych kobietek y, rozumiem troskę o to, z kim one by się spotykały. Niepokój, y, czy to, czy to nie jakiś patus, który mi je zniszczy. Też chciałbym, żeby y, przyszły chłopak albo dziewczyna y, jednej czy drugiej y, była porządną osobą z normalnego domu, która będzie po prostu je szanować i o nie dbać. Ale z drugiej strony Czy coś mi daje prawo y, posądzać taką potencjalną, y, potencjalną sympatię y, mojego dziecka o bycie dla niego złym wyborem? Co to w ogóle znaczy, takim jak on chodzi tylko o jedno? Znasz go? Na pewno cię skrzywdzi. Bo co? Bo, bo w domu przechodził piekło? I to nawet tego nie wiem na pewno, bo to tu jest takie domniemanie, że pewnie je przechodził. No ale załóżmy, że tak było. No to co z tego? To jest jakiś gorszy i na pewno ją skrzywdzi? A może właśnie z nią stworzy swój wymarzony dom, którego nigdy nie miał, pełen ciepła i miłości. Może ona nauczy go, jak kochać i, i ufać drugiej osobie, a on ją jak nie poddawać się mimo trudności. No, jest to bardzo szeroki, trudny i niestety taki nieoczywisty temat. Bo z jednej strony y, mam takie myśli, że chyba lepiej się nie wpierdalać w życie uczuciowe swoich dzieci, a z drugiej jednak ta taka y, nadrzędna rodzicielska potrzeba chronienia ich przed wszystkim, co też nie jest do końca dobre. Także widzicie, no, y, prosty tekst tak naprawdę, a ja się y, y, rozskopzorzyłem jak złoto. <laughs> Wybaczcie, już lecimy dalej.
Ślepią i proszę przestań z nim pisać. Ja całe noce czekam na twój sygnał. W nocnych autobusach ciągle mam ciebie w myślach. Gdybym rapował, to chciałbym o tym napisać.
Aha.
Sam już nie wiem, czy to ma sens. Nie.
Ja też nie.
A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu. A wielu mi zazdrości
Chyba siada to. <laughs>
szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu. A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu. To, co było pewne, to wielka niewiadoma. Czy zakwitnie miłość w betonowych domach? Szukać życia chwilą, czy powoli planować? Brakowało wszystkiego, w szczególności
Szukać życia chwilą czy planować? No wydaje się, że chyba zależy od sytuacji, nie? Niektóre tematy lepiej mieć wcześniej dobrze przemyślane i zaplanowane, a inne zawsze lepiej wychodzą na y, tak zwanym spontanie. Czyli słowem ponownie, o czym często mówię, balans, mili państwo. Choć znaleźć go nie jest oczywiście łatwo, tym bardziej jeżeli dookoła tyle niewiadomych. <laughs>
nowych domach. Szukać życia chwilą, czy powoli planować? Brakowało wszystkiego, w szczególności ciebie. Czy damy radę na szerokich wodach? Rutyna jest sztuką, a łatwo się zakochać. Nie słuchać, co mówią, bo to puste słowa. Nie chcieliśmy zbyt wiele, tylko ciągle siebie.
Dziś z gramofonu leci sobie szada.
E, czasem to jest bardzo wiele e, i wyjątkowo wiem, co mówię.
Nie chcieliśmy zbyt wiele, tylko ciągle siebie. Dziś z gramofonu leci sobie szadę. Życie jak wino, chcemy zawsze mieć wytrawne. Znamy słabe punkty, żeby skruszyć pancerz. Dziś sam sobie zazdroszczę, że jednak ciągle mam cię. A wielu mi zazdrości, że mam
Rel. Hehehe, totalny rel. W sensie, że ja sobie też sam zazdroszczę swojej żony. Tym bardziej, że właśnie oboje znamy te swoje słabe punkty, żeby skruszyć pancerz. I to zarówno w takim znaczeniu pozytywnym, że jak jedno ma tam powiedzmy zły dzień, no to drugie wie, gdzie dotknąć, <laughs> że tak powiem, żeby po prostu jakoś podnieść na duchu, pocieszyć. Ale też w tym negatywnym, czyli no jak chcesz uszczypnąć, to też wiesz gdzie. A że rutyna jest sztuką, to jest bardzo fajne zdanie. To rozumiem tak, że to nie jest łatwe pozostawać taki długi czas, całe życie w związku z jedną osobą. Tym bardziej, że jak Paluch wspomniał, zakochać się na chwilę i niestety czasem dać się ponieść w tej chwili jest bardzo, bardzo łatwo.
pancerz. Dziś sam sobie zazdroszczę, że jednak ciągle mam cię. A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu. A wielu mi zazdrości, że mam cię i że mamy siebie nawzajem. Odnalazłem szczęście na starcie i chyba chciałbym zostać tu.
No, numer nieco zaskakujący, przynajmniej na początku, bo jak już się oswoiłem z faktem, że to będzie zakochany Paluch, a nie wkurwiony, zdeterminowany czy umoralniający i wczułem się w ten uczuciowy klimat, to w zasadzie jestem całkiem zadowolony. I to zadowolenie wynika chyba głównie z tego, że jak już kilkukrotnie wspominałem, ja po prostu lubię głos Palucha i obok nawijania odpowiada mi też ten jego śpiewany styl. Natomiast to lekkie zaskoczenie z początku prawdopodobnie ma swoje źródło w braku znajomości twórczości Palucha w szerszym kontekście. Chodzi mi o to, że Paluch przez tyle lat, mając tak bogaty dorobek artystyczny, na pewno ma więcej tego typu numerów. Tylko ja ich po prostu nie znam i dlatego się czegoś podobnego nie spodziewałem. Ale jak wspomniałem, podoba mi się. Bardzo fajne melodyjnie, brzmieniowo. Tekst o sile uczucia, prosty, ale skłaniający do refleksji. Do jednych dotrze bardziej oczywiście, na przykład do zakochanych, szczęśliwie lub nieszczęśliwie, czy też y, można spojrzeć na niego właśnie z punktu widzenia rodzica, y, a do innych dotrze mniej. Ale myślę, że jeżeli do kogoś dotrze mniej, to y, tylko póki co, bo w mojej opinii y, to jest jeden z tych numerów, y, które niosą ze sobą taki ładunek, y, którego każdy z nas prędzej czy później w taki czy inny sposób w swoim życiu dotknie. Także podsumowując, moi drodzy, kawałek przyjemny brzmieniowo, bardzo fajnie wykonany, z klimatycznym klipem, prostym, ale dobrym tekstem o uczuciach. No dla mnie jest to paluch, jakiego nie znałem i cieszę się, że poznałem. I tym miłym akcentem kończymy na dziś. Jeżeli wam się podobało, to będę bardzo wdzięczny za łapę w górę i suba. Jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to linki w opisie. Zapraszam na live'y na Twitchu, na Instagrama i Discorda i tyle ode mnie. Dziękuję za poświęcony czas. Do zobaczenia już wkrótce. Piona!